W tym zadaniu trochę rzeczy trzeba po prostu pamiętać, ale postaram się też dać jakieś komentarze. Reakcja pierwsza, wprowadzanie grupy N O dwa do cząsteczki, czyli reakcja nitrowania, a więc potrzebujemy tutaj mieszaniny nitrującej, czyli stężonego kwasu azotowego pięć i H dwa S O cztery jako katalizatora. Więc to będzie czwórka. No i teraz oczywiście można też trochę na logikę tutaj podejść do tego, a mianowicie chcemy wstawić N O dwa, czyli potrzebujemy jakiejś, jakiegoś źródła azotu i tlenu. Azot mamy jeszcze w odczynniku trzecim i odczynniku piątym, bo odczynnik Tollensa to jest kompleks srebra z amoniakiem. Więc możemy tutaj popatrzeć i zauważyć, że w kwasie H N O trzy jest zawarta ta część N O dwa. Jest to pewna wskazówka. Reakcja druga, zamiana grupy C H trzy na C O O H i to jest reakcja utleniania, bo z minus trzeciego stopnia utlenienia przechodzimy na plus trzeci, jeżeli chodzi o atom węgla. No więc potrzebujemy tu jakiegoś silnego utleniacza. No i tym silnym utleniaczem będzie tutaj K M N O cztery, czyli będzie to odczynnik pierwszy. I ostatnia reakcja to jest reakcja redukcji. Tym razem redukujemy atom azotu i do redukcji tutaj będzie potrzebny odczynnik drugi i już wyjaśniam, jak on działa. A mianowicie w wyniku reakcji cynku z kwasem wydziela się wodór i tak jak tu jest powiedziane, w stanie powiedzmy powstawania ten wodór jest bardzo aktywny, ponieważ możemy go wtedy zapisać jako wodór atomowy i ten wodór atomowy jest bardzo silnym reduktorem i może nam właśnie zredukować grupę nitrową do grupy aminowej. No i to tyle, jeżeli chodzi o zadanie trzydzieste piąte. Do zobaczenia w następnym zadaniu.